Wypłata? Halo, wypłata? Halo, wypłata! Wypłata! Halo? Wypłata? Wypłata! Halo, wypłata! Tak, dobrze słyszycie. Firma, w której pracuję, wpadła w tarapaty finansowe. Jesteśmy bez wypłat. W sumie już dwa tygodnie temu powinna być wypłata, a dalej jej nie ma. Dlaczego to nagrywam? Bo chcę, żebyście wiedzieli, że na budowach to jest tak. Bo w wiadomościach mówią takie rzeczy, jak to się wszystko pięknie rozwija. Nie chciałbym tu w ogóle polityki wprowadzać, bo to nie o to w tym chodzi. Nie znam się na polityce. Ale powiem wam, bo już na tych budowach siedzę już, ja wiem, z siedemnaście lat. I dam wam teraz taki przykład. Jak my jedziemy do pracy za granicę, obojętnie czy to jest Holandia, czy to są Niemcy, to my jedziemy tam w celach zarobkowych, tak? Jedziemy tam, zarabiamy i staramy się jak najwięcej tych pieniędzy stamtąd przywieźć tutaj do swojego kraju, bo tu mamy nasz dom. I teraz taka firma wielka zagraniczna, taka korporacja, nieważne z jakiego ona jest kraju, przyjeżdża tu do nas, do Polski pracować, robić nam robotę, to oni zrobią wszystko po kosztach, wszystko po taniości, polskimi podwykonawcami, będą podwykonawców polskich uwalać na byle czym, żeby tylko im nie zapłacić. Jak najwięcej pieniędzy stąd, z naszego kraju, wypompować do swoich krajów. Tak działają wielkie firmy budowlane. Także naprawdę zastanówcie się, jak macie możliwość, to nie współpracujcie z takimi wielkimi firmami, bo to jest naprawdę bez sensu. Ja rozumiem, że są przetargi <clears throat> i wygrywa ten, co da najlepszą cenę, ale właśnie przez to jest tu w naszym kraju tak, jak jest. <clears throat> Idę zobaczyć robotę. Gdzieś nam tutaj rurę połamali, ale już wam powiem, że to jest ciasno. Ciasno. Przystanek. A, to o to chodziło. Od tej studni do tamtej studni mam przekopać, bo gdzieś jest rura połamana. Ja pierdzielę, przejście do pieszych jeszcze jest. A, fajnie. No i super. Dobra, wymyśliłem. Wjadę tam po schodach. <laughs> Zobaczymy.
Siema mordeczki. Miałem kiedyś zaszczyt pracowania z szefem. W nocy zalało nam motopompę. Woda w wykopie się podniosła na tyle wysoko, że zaciągło do filtra, a do, dostało się do silnika woda. Pompa do remontu. I szef do mnie, no tam pompę trzeba wyciągnąć jakoś, nie? To jak? Tak nie mamy ani gumowców, ani woderów, a zresztą wody tam jest z metr. Szef obrażony, bo nikt nie chciał do tego wykopu wejść. Ściągnął buty, podwinął spodnie, sam tam wszedł. Metr wody było spokojnie, a że było tam tyle mułu, zaciągnął mu gdzieś nogi, przewrócił się. Cały wpadł do wody, a że była zima, trzy stopnie na plusie było. Obrażony, rozebrał się do majtek, wszedł do koparki, żeby włączyć ogrzewanie. Jego ubrania wisiały na różnych elementach tej koparki, ta koparka wygląda jak choinka. I do mnie mówi, jedź do wypożyczalni, wypożycz agregat pompowy. Dobra, pojechałem po ten agregat pompowy. Przyjeżdżam na robotę, szef mi ten agregat ściąga i do mnie mówi, że jest błąd na zamówieniu, że nie przywieźli nam węży. Dzwoń Seba do nich, że węży nie dali, żeby pompować wodę. No to dobra, pojechałem na śniadanie, dzwonię do babki. Mówię im, że nie ma węży, ona nas przeprosiła i że już wysyła kierowcę. Ja sobie też w czasie jem śniadanko i do, dzwoni do mnie kierowca, że jest już na miejscu, ale nie wie, gdzie te węże dostarczyć. Ja mówię, słuchaj mnie chłopie teraz uważnie. Tam obok tego, tej pineski, co się sam jest salon samochodowy i będzie stała taka duża koparka. Podjedziesz tam, wyjdzie do ciebie facet w majtkach, <laughs> dasz mu te węże, on ci podpisze kartę i wszystko załatwione, nie?